To jest pomysł taki, który chyba sam już dzisiaj jest, tak jak pan powiedział, tętni swoim życiem, bo przecież my ani nie mamy jednostki Powiatowego Centrum Sportu, natomiast wtedy, kiedy zwiększyliśmy tą infrastrukturę sportową, w, w, szczególnie w Świątkach, czyli mieliśmy boisko lekkoatletyczne, mamy to boisko ze sztuczną nawierzchnią, stałym zapleczem, mamy centrum pobytowe na bardzo dobrych warunkach na osiemdziesiąt pięć osób. Za chwilę będziemy mieli dodatkowe boisko do gier zespołowych, ponieważ jesteśmy po procedurze przetargowej. Tam będą jeszcze obiekty towarzyszące. Proszę zwrócić uwagę, za chwilę skończymy salę gimnastyczną przy specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym z widownią na sto pięćdziesiąt osób. Przeprowadziliśmy kapitalny remont, wymienili Orlika i tam wymieniliśmy tą sztuczną nawierzchnię do boi-, na boisku i na tym drugim boisku nawierzchnię tartanową. To już w, te, w tych Świątkach tak naprawdę urodził się taki pomysł właśnie tego Powiatowego Centrum Sportu. My w tej chwili analizujemy i wszystkie założenia dotyczące tego, czy na jakich zasadach i w jakim wariancie powołać osobną jednostkę organizacyjną, żeby po pierwsze lepiej to wszystko wykorzystać, po drugie wycisnąć z tego jak najlepsze korzyści, jeżeli chodzi o środki finansowe, ale też żeby te obiekty nie stały, powiedzmy, nie były wykorzystane od ósmej do piętnastej, a były wykorzystane przez cały, cały dzień i w okresie również weekendów i aż w wakacje, ferie w sposób szczególny. Dzisiaj faktycznie mamy ogromne zapotrzebowanie na te, te obiekty i, i, i z takiego dobrego rozwiązania no, rodzi nam się problem, dlatego że musimy w tej chwili spróbować ułożyć taki harmonogram, w którym te obiekty e, e, zapewnią potrzeby tych wszystkich, którzy są, chcą z nich skorzystać. Ja dwa dni temu miałem spotkanie z, z osobami, które tym się zajmują. Dzisiaj mamy też spotkanie, w piątek następne spotkanie. Analizujemy te wszystkie możliwości wykorzystania tego, tego potencjału. Na dzisiaj jest przygotowana informacja, jak będą wykorzystane nasze internaty w okresie wakacji, a razem, jeżeli weźmiemy internaty, bursy i te centrum pobytowe, to mamy około osiemset miejsc noclegowych, więc jesteśmy tutaj już potentatem, potentatem w tym, w tym zakresie. No i teraz oczywiście są różne podmioty, które chcą z naszych obiektów skorzystać. Między innymi jest oferta Górnika Zabrze na wykorzystanie w okresie wakacji tutaj różnych grup sportowych. Jest Polonia. W tej chwili w ferie byli sportowcy z Wrocławia, z Wrocławia na, na, na różnego rodzaju zajęcia. Są nasi stali współpracownicy, podmioty, które od lat wykorzystują nasze obiekty na różnego rodzaju obozy, obozy sportowe. Jest jeszcze to, co jest związane z S T S Pomerania i możliwością organizacji wielu imprez rangi powiatowej, wojewódzkiej, makroregionalnej, jeżeli chodzi o sprawy dotyczące zawodów lekkoatletycznych. Pytanie, czy uda nam się to wszystko pogodzić, żeby, żeby te wszystkie podmioty zadowolić i żeby faktycznie te obiekty zaczęły być na maksa wykorzystane, bo przecież o to właściwie chodzi, aby tu, by, aby tu byli ci sportowcy. Jeżeli tych dwieście, trzysta, pięćset osób przyjedzie do Szczecinka w okresie wakacji czy w innym czasie, to oni oprócz tego, że są na tych obiektach, to oni funkcjonują jeszcze we wszystkich innych podmiotach, tutaj korzystają z różnych obiektów miejskich, więc myślę, że to jest kapitalna sprawa. Raz do promocji miasta Szczecinek, drugi raz do promocji powiatu szczecineckiego, no bo jest ten potencjał, i trzeci raz do dodatkowych możliwości związanych z zarabianiem przez wszystkie instytucje, podmioty, restauracje, hotele na, na tych osobach, które tu przyjeżdżają, bo jeżeli robimy na przykład, a będziemy coś takiego robić, zawody sportowe makroregionalne w lekkiej atletyce, to oprócz zawodników przyjeżdżają trenerzy, działacze sportowi, oni też gdzieś muszą funkcjonować, więc cieszę się ogromnie, że faktycznie ten problem, który dzisiaj mamy, jest takim pozytywnym problemem i trzeba uzgodnić, jak tylko opcjonalnie to wszystko ułożyć, a nie patrzeć i myśleć, kogo by to szukać, żeby, żeby te obiekty były wykorzystane. Przykład w ferie nasz obiekt sztuczne, to boisko zarobiło sto dziesięć tysięcy złotych na, na wykorzystaniu boiska i na wykorzystaniu centrum pobytowego, ponieważ no, te obiekty wtedy nie były wykorzystane również jak, jak internat i właśnie o to chodzi też.